To będzie część 9. W tej części zapytałam się o to, czy Watykan może wydać nakaz biskupom w tej sprawie, nie? Że nakaz, żeby zakazali głoszenia tym, którzy nie mają tej zgody kanonicznej. I dostałam odpowiedź, że tak, że to jest możliwe, tak, że Watykan ma władzę nad zwierzchnią, nad tymi biskupami. Normalnie jest tak, że biskupi zajmują się takimi sprawami, a nie Watykan. No ale jeśli sprawa jest poważna, no to Watykan może wydać taki nakaz. Jeśli chodzi o papieża, czy papież mógłby to zrobić? Mógłby wydać taki nakaz biskupom odgórnie? Tak, ma takie prawo, może to zrobić. Normalnie się takimi sprawami nie zajmuje, bo zajmują się biskupi diecezjalni, ale papież może to zrobić. No i to jest zaznaczone, ale tylko w określonych sytuacjach. Zwykle Watykan wydaje nakazy wtedy, gdy pojawia się poważne zgorszenie. Ktoś rozsiewa błędy doktrynalne, chodzi o osobę działającą międzynarodowo. Oni też międzynarodowo działają, to też chciałam powiedzieć. Biskup lokalny nie reaguje mimo obowiązku. Sprawa została zgłoszona do Watykanu, czyli jest to możliwe, można to zrobić, może to zrobić papież, ale ktoś mu musi to zgłosić. Rozumiecie? Oddolnie. Ktoś musi papieżowi zgłosić ten problem, prawda, że jest taki problem, biskup, już wam podpowiadam, nie? Jest taki problem, że biskup, osoba wierząca może zgłosić to do Watykanu, że jest taki biskup, który w tej diecezji pozwala na to, żeby ktoś taki głosił bez tej zgody kanonicznej. I trzeba by było po prostu poprosić o to, żeby papież zabronił biskupowi takich działań, czyli przyzwalanie na głoszenie takich ludzi. Czyli musiałby wydać Watykan nakaz, żeby dany biskup tylko pozwalał głosić swojej diecezji tym, którzy mają tą zgodę na misję kanoniczną. Wtedy odpowiednia dykasteria może nakazać zakaz głoszenia, nakazać wycofanie misji kanonicznej, wydać notę doktrynalną, wezwać do posłuszeństwa, a w skrajnych przypadkach nałożyć sankcje kanoniczne. No bo słuchajcie, mamy do czynienia też z biskupami nieposłusznymi, tak? Którzy na to przyzwalają. Bo to nie byłoby możliwe, oni nie mogliby tego robić w Kościele katolickim, głosić bez tej zgody na misję kanoniczną. Nie mogliby głosić, gdyby biskupi im na to nie pozwalali. Więc ci biskupi pozwalają im na to.
No i teraz co z tym biskupem zrobić? No na pewno taki biskup powinien ponieść konsekwencje, że pozwalał na coś takiego, tak? Powinien zostać odsunięty, no bo jednak sprawa jest gruba, powiedzmy sobie szczerze, bo to już tyle lat trwa i biskupi na to przyzwalają. Więc biskupi, którzy na to przyzwalali, nie, powinni zostać odsunięci, nie powinni być biskupami. To po pierwsze, według mnie, tak? No a ten nowy biskup powinien właśnie zrobić to, co chce papież, czyli papież powinien nakazać, nie? Że jest zakaz głoszenia osobom, które nie mają zgody do głoszenia w kościołach, tej zgody diecezji, zgody kanonicznej, zgody biskupa. No i wiecie, i tak to by po prostu tak to by wyglądało, więc trzeba by było zgłosić to do Watykanu i poprosić o to, nie? Że jest taki biskup, że on się nie stosuje do tego prawa, że przyzwala na coś takiego, tak, na głoszenie takich ludzi, którzy są nieuprawnieni i że powoduje zgorszenie. Że ktoś taki powoduje zgorszenie, rozumiecie? No i oni wtedy to zrobią, oni wtedy wydadzą ten nakaz. Watykan wyda nakaz biskupom, którzy się nie stosują. No bo albo zostaną odsunięci, albo po prostu wykonają to polecenie. No, a w skrajnych przypadkach nałożyć sankcje kanoniczne. Więc to jest możliwe, ale trzeba by było to zgłosić do Watykanu i ktoś musi to zrobić. Tak by było prościej, bo są oczywiście diecezje, gdzie biskupi byli do końca wierni, tak, temu. I nie wiem dokładnie, które to zrobiły, ale z tego, co słyszałam, że były też takie, które się buntowały, nie pozwalały i tak dalej. No i właśnie te diecezje, ci biskupi, no, okazali się tymi prawymi, a ci, którzy przyzwalają, to są ci właśnie nieprawi, więc trzeba ich przywołać do porządku. A kto ich może przywołać do porządku? Papież. No i właśnie my musimy się zwrócić do papieża, żeby albo wymienił tego biskupa, albo żeby po prostu zrobili ten nakaz, żeby ten biskup się podporządkował, żeby był posłuszny. Nacisk musi być po prostu na biskupa, ale być może też oni będą ich rozliczać, więc i tak ich usuną. Tych złych biskupów usuną. Ktoś czuł, czyli kto tu jest problemem? Nie papież, nie? Znaczy papież też był problemem. Przede wszystkim biskupi.
O nich chodzi, to oni są problemem, oni na to pozwalają. Oni nie przestrzegają tego prawa i wiedzą, że to jest złe i dlatego na to pozwalają. No a ktoś się zapyta, no dobra, a dlaczego, co im tak trudno uzyskać tą zgodę kanoniczną? Jakby, czemu tu jest taki problem z tym? No bo ci ewangelizatorzy wiedzą o tym, że dokonują herezji, że czynią źle i wiedzą o tym, że nie przeszliby tej procedury, nie otrzymaliby zgody. Oni wiedzą dobrze, że nie otrzymaliby tej zgody od diecezji, więc próbują w taki sposób nielegalny to omijać. Bo przecież jakby byli wierni, to by po prostu starali się o tą zgodę, a nie starają się, a głoszą. Więc tak jakby omijają to prawo kanoniczne. I dlaczego omijają? No właśnie dlatego, bo wiedzą, żeby nie otrzymali tej zgody. Gdyby szli tak tą drogą, nie otrzymaliby zgody. Oni o tym wiedzą, dlatego się o to nie starają. Nikt im nie zabrania głosić gdzieś tam, wiecie, u protestantów, gdzieś poza kościołem. Mogą sobie robić, co chcą, ale nie w kościele katolickim. Aha, kto tutaj się w Watykanie zajmuje tymi sprawami? Dykasteria Nauki Wiary, dawna Kongregacja Nauki Wiary, jeśli chodzi o błędy doktrynalne, fałszywe nauczanie, zgorszenie wiernych. Czyli tutaj trzeba by było się do nich zgłosić. A jeśli chodzi o biskupów, to trzeba ten problem zgłosić. Jeżeli dany biskup nie przestrzega tego prawa kanonicznego, trzeba zgłosić to do dykasterii do spraw biskupów. Tak, czyli jakiś biskup jest niewierny, nieposłuszny, trzeba go zgłosić, że on nie chce, że on przyzwala na takie działania. To jest zaniedbanie, tak? On zaniedbuje to. Może celowo, może niecelowo, chociaż wydaje mi się, że oni wiedzą, co się dzieje. Jak wygląda procedura? Możecie wy wierni lub duchowni napisać do biskupa diecezjalnego. Jeśli biskup nic nie robi, sprawa może być przekazana do Watykanu. Także to jest odpowiedź na to, co my jako wierni mamy teraz zrobić. Watykan analizuje dokumenty, jeśli istnieje realne zgorszenie, może wydać na. No i tak to się odbywa i wtedy biskupi muszą się zastosować. Biskup ma obowiązek wykonać polecenie Stolicy Apostolskiej. Czy Watykan często zakazuje świeckim głoszenia? Rzadko. Dlaczego? Bo najpierw odpowiedzialny jest biskup diecezjalny. Powiem wprost, no, musi nastąpić wymiana biskupów. Może nie wszystkich, ale część tak.
Jeśli sytuacja jest poważna, tak Watykan może zakazać świeckim, konkretnym, zakazać im głoszenia, zakazać biskupom, zablokować ich działalność, wydać stanowisko doktrynalne, ale trzeba się z tym zwrócić. Najpierw do biskupa, jeśli biskup nie reaguje, to do Watykanu, dykasterii.